Cześć, witam Cię w pierwszej części prezentacji wspaniałego narzędzia do nauki słownictwa wyrażeń, które nazywa się Quizlet. Być może znasz, być może słyszałaś, słyszałeś. Nie znam lepszego narzędzia, tak prawdę powiedziawszy. Odkryłam go wiele lat temu i jestem wręcz psychofanką. Także z przyjemnością przeprowadzę Cię przez to narzędzie, przez to, jak można z niego korzystać i jak stosować, by naprawdę to słownictwo, którego pragniesz się nauczyć, utrwalało się i po prostu pozostawało w głowie. Także zaczynamy od zalogowania się. W Twoim przypadku, jeśli takowego konta nie posiadasz, możesz zrobić logowanie, raczej rejestrowanie się przez konto Google'a, możesz przez Facebooka, ewentualnie podając swój adres mailowy i jakieś hasło. Ja tutaj jestem zalogowana przez platformę Google, także wchodzę sobie i teraz widok. Ja bardzo lubię ciemne opcje, natomiast gdyby Tobie się nie podobało, zawsze w ustawieniach, w którymś tam miejscu, gdzieś tam na dole, o tutaj mamy tryb ekranu, można sobie zmienić na opcję jasną, jeśli na przykład taka Ci pasuje. Można oczywiście sobie zmienić zdjęcie, ustawić zdjęcie, zmienić nazwę użytkownika. To są takie bardzo rzeczy techniczne, także myślę, że nie muszę tego tłumaczyć. I teraz jeśli chodzi o tę pierwszą część, to po prostu otworzy Ci się zapewne, powiem szczerze, że nie wiem, jak wygląda taka oryginalna, pusta strona, ale otworzy Ci się pusta strona, na której będziesz mógł, mogła rozpocząć swoje działania. Także kończę tę część i za chwilkę przedstawię Ci już bardziej szczegółowo, co można z tym cudownym narzędziem zrobić.